Witam wszystkich serdecznie w kolejnym nagraniu na poczet kanału Bez Pretekstu. Tym razem spełniam kole- kolejne życzenie, więc dzisiaj chciałbym Wam pokazać, co mam zainstalowanego, jakiego typu aplikacje mam zainstalowane na swoim Nexusie siedem. Więc tak, od góry Allegro, Angry Birds, oczywiście w wersjach Space i Star Wars, dla zabicia wolnego czasu. Antec Explorer, jest to mój ulubiony, a przy tym warto zaznaczyć, że darmowy eksplorator plików. Następnie Argos, jest to mobilna aplikacja sklepu um, Argos, AutoTrader, platformy do sprzedaży bądź kupowania samochodów bądź innych pojazdów. AutoTrader, um, przeglądarka Chrome, Krens, no jest to aplikacja, którą zainstalowałem już bardzo dawno, dawno, bardzo, bardzo dawno i jej nie używam. Czasopisma Play. To jest coś, co mi się pojawiło dosłownie wczoraj. Wielkiej, na terenie Wielkiej Brytanii ostatnimi czasy weszła nowa usługa czasopisma Play. Jest to odpowiednik Apple'owskiego Newsstand, więc od teraz dostępne będą także gazety w sklep, w, mar- w Android Markecie, w Google Play, bądź jakkolwiek to się teraz będzie nazywało, bądź w przyszłości. Chat to od Google Plus, um, Dead Trigger, mhm. Zabijamy zombiaczków, Dropbox, Dysk Google'a, Google Earth, eBay, Endomodo, Evernote, no to jest coś, bez czego żyć nie mogę ostatnimi czasy, zwłaszcza od momentu, w którym zacząłem się przyzwy... przyzwyczajać, nie przyzwyczajać, przygotowywać do odpowiedzi na zadawane przez Was pytania. Aplikacja Facebook, ostatnio, dosłownie dzisiaj dostała aplikację i działa naprawdę świetnie. FIFA dwa tysiące dwanaście, to nie dla mnie, to dla kuzyna. Filmy Play, no niestety nie da się tego odinstalować, to jest w standardzie Firefox Beta, zostało po poprzedniej instrukcji, tak samo jak Flash Player. Galeria, no standard, gadu gadu. Tego komunikatora używam od piętnastego roku życia. Tak naprawdę już teraz z niego nie korzystam, ale czasami ktoś się odezwie. No, oczywiście Gmail, Google Search, Google Plus, Groupon, no to jest oczywiście platforma zakupowa. Kolejna H D Widgets. Według mnie najlepsze widgety dostępne na Androida. Tutaj właśnie na menu głównym macie jeden z tych widgetów, drugi jest tutaj. Proszę.
Jedźmy dalej. Ingress. Ingress to jest nowa gra, zupełnie nowa gra, która nie jest jeszcze dla wszystkich dostępna. Oczywiście, to znaczy, dostępna jest dla wszystkich aplikacja do ściągnięcia, ale żeby w nią zagrać, należy mi dostać specjalne zaproszenie. Ja już zaproszenie swoje mam, mogę wam pokazać, jak gra wygląda, ale niestety zagrać sobie nie mogę, bo żeby zagrać, gra polega na tym, że wychodzi się na dwór i zaznacza takie portale, zbiera, zbiera się energię i tak dalej, i tak dalej. Gra naprawdę jest ciekawa. Z samego opisu już mnie zaciekawiła. Ale w związku z tym, że mój model Nexusa siedem jest tylko Wi-Fi, no nigdzie poza dom nie mogę za bardzo wyjść, prawda? Yy, więc tak jak widzicie, po prostu chodzimy i zbieramy sobie tą pozytywną energię. Proszę. No niestety nic tutaj więcej sobie nie pozbieram, bo nic więcej w zasięgu yy, mojego tabletu nie ma. Bym musiał wyjść na zewnątrz, ale na zewnątrz nie mam połączenia internetowego. Yy, a niestety nie posiadam telefonu z Androidem. Ale mogę wysyłać zaproszenia. Yy, kalendarz, kalkulator, katalog IKEA, krzyżówki, książki Play, LinkedIn, aplikacja mojego banku, lokalne Google Mapy, jedna z najlepszych aplikacji zresztą, muzyka Play, Nova trzy, nawigacja, N F C, Task Launcher. Jeszcze z tej aplikacji nie skorzystałem ani razu, bo nie, z, po prostu nie posiadam żadnego z tych tagów. Chciałem sobie kilka zamówić, chciałem sobie pokombinować, że tak powiem, popróbować, potestować, no ale jeszcze nie miałem weny, że tak to określę. Need for Speed Most Wanted. Po dobrych wspomnieniach z wersji P C-owej postanowiłem, że sobie ściągnę wersję androidową i nie żałuję. Office Suite, Suite, Suite w wersji Pro kupiłem za sześćdziesiąt dziewięć pensów brytyjskich w momencie, jak parę tygodni temu, dobrych parę tygodni temu była ta akcja właśnie, aplikacja za dwadzieścia pięć eurocentów, czy jak to tam się nazywało. Osoby, no to wiadomo, to są kontakty. PayPal, folder pobrany, pobranych rzeczy, poczta, Puls, no to jest czytnik newsów, którego używam. Real Racing, Marantz Remote App, ta, to jest aplikacja do kontrolowania mojego amplitunera od kina domowego. Rightmove to jest platforma poszukiwania mieszkań do wynajęcia w Wielkiej Brytanii. Ski Safari, najszybszy zabijacz czasu, zaraz po Angry Birds w moim mniemaniu. Sklep Play, SkyDrive, no to następna chmura, Skype, komunikator, Smart Stay X.
Więc to jest odpowiednik tego, tych bystrych oczu. No nie wiem, jak to teraz się nazywa po polsku. Samsung się szczyci, że Samsung Galaxy S został wyposażony w tą funkcję, że telefon nigdy nie zaśnie, prawda? Wie, kiedy na niego patrzymy i tak dalej. No to to jest taka właśnie aplikacja, która wie, kiedy na, patrzy na telefon. Wie, no widać, że nie wie, bo ekran co chwilę gaśnie. Splashtop, no to jest aplikacja do łączenia się bądź kont- przejęcia kontroli nad P C-tem, desktopem bądź innym urządzeniem, które ma też tą aplikację zainstalowaną i jeszcze nie zdążyłem jej wypróbować. Steel A B S, A sześć W, A sześć W. Szóstka Windera, no to jest super niby sposób na szybkie osiągnięcie sześciopaka. Nie martwcie się, sześciopaka nie mam. Nigdy nie miałem. No to znaczy miałem w lodówce. Text and Writer, no to jest właśnie program, druga część tego programu N F C, o którym mówiłem chwilę wcześniej, służy do e, wgrywania funkcji do tych pustych tagów. Talk, no to jest chat plus um, Batman Dark e, Knight Rises, czy jak to tam było? Theme Park, e, kolejna gierka, Too Much, no to jest aplikacja, z której bardzo często i gęsto korzystam. Torque, e, no to jest e, oprogramowanie do obsługi mojego interfejsu O B D. TripAdvisor, no to jest aplikacja pewnie, której, którą wszyscy znają. Można tutaj znaleźć opisy i opinie użytkowników na temat wielu hoteli, połączeń i tak dalej, więc dla turysty lepszej aplikacji na chwilę obecną nie ma. Program kanał Cyfry Plus, no chyba nie, nie potrzeba wyjaśniać. T V N Player, niestety bezużyteczny za granicą. V L C Player, no to to jest jeden z moich ulubionych odtwarzaczy, jeżeli nie ulubiony, wideo do filmów. View, no to jest aplikacja, firmowa aplikacja sieci kin Vue. Wargames, no to jest gra, która powstała na, na podstawie filmu Wargames, więc zawarte są tam motywy i tak dalej z filmu. Widget Evernote to jest um, aplikacja, która doinstalowuje się, bądź jest częścią e, podstawowej aplikacji Evernote, więc można sobie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście wygląd i e, dostępne skróty e, można modyfikować wedle własnych upodobań. Wyszukiwanie głosowe, YouTube, e, zegar, Zynga Poker. Tak, lubię czasami zagrać w pokera. Przepraszam. I to by było na tyle. Nic więcej na moim tablecie nie znajdziecie. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, zapraszam i do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Cześć!